Cześć! Z tej strony Arkadikuss, to jest kolejny odcinek gamingowego przeglądu tygodnia. Odcinek krótki, bo z jednej strony newsów stricte gamingowych było niewiele, a po drugie dopadł mnie niespodziewany wyjazd, więc wolałem wcześniej nagrać to, co już do tej pory uzbierałem, niż nie wrzucać nic. Tak więc zapraszam. Na początek coś dla fanów kina offowego, osadzonego w realiach gier i fanów uniwersum Fallouta w jednym. Swoją premierę miał bowiem pierwszy odcinek Fallout Revelation, który absolutnie oczarował swoim dopracowaniem wszystkich zainteresowanych. Odcinek pilotażowy nie zawiera zbyt wiele akcji, ale bardzo dobrze wprowadza w to, czego jeszcze możemy od tej produkcji oczekiwać. Tak więc serdecznie zapraszam do obejrzenia, a link do niego znajdziecie w opisie. Kolejne odcinki w sierpniu. Niektórzy mają szczęście i już mogą sprawdzić, jak się sprawuje Xbox One S. Szczęśliwi, prawda? Nieprawda, bo o ile można sobie maszynkę już rozpakować i podłączyć, tak rozdzielczości 4K nie zobaczymy. Przynajmniej na razie i optymistycznie tylko do oficjalnej premiery. Christer Kallekleiv z Norwegii, którego film teraz widzicie, informuje, że funkcja rozdzielczości 4K jest zablokowana. Telewizory odtwarzają wszystko w rozdzielczości 1080p, a jeśli z Blu-raya ktoś chce odpalić film w 4K, to konsola wywala błąd. No, miejmy nadzieję, że to tylko funkcja zablokowana najdalej do premiery. Trzeba czekać. Zbliża się sierpień i mamy szansę poznać tytuły, które dostaniemy w ramach PlayStation Plus i Games with Gold.
If anyone tells you to go outside, remind them that Games with Gold has 4 free on August 1st.
Zaczniemy od konsoli zielonych, która zaoferuje nam Warriors Orochi 3 Ultimate, które dostępne będzie przez cały sierpień.
Slash your way through the battlefield with Warriors Orochi 3 Ultimate. On August 16th, step into the ring and prove your authority with WW.
WWE 2016 dostępne od 16 sierpnia do 15 września.
On August 16th, get the gaming classic Beyond Good and Evil HD.
Beyond Good and Evil w wersji HD od 16 do 31 sierpnia oraz Spelunky dostępne od 1 do 15 sierpnia.
Play as Jade and Xbox 360 and Xbox One via backward compatibility. Drop deep underground in Spelunky, the hit in.
Z kolei konsola niebieskich zaoferuje nam w sumie to, do czego nas przyzwyczaja już od jakiegoś czasu. Jeden duży tytuł, choć nie dla wszystkich, i indyki. Za plusa otrzymamy Ultraton, dostępne na PlayStation 3, PlayStation 4 i Vicie. Na PlayStation Vita dostaniemy Patapon, na trójkę Yakuza 5 i Retrograde, a na PlayStation 4 Rebel Galaxy oraz Tricky Towers. No cóż, ambitnie. A coraz więcej graczy tęskni za grami AAA, które kiedyś dostawało się w ramach PlayStation Plus.
Na San Diego Comic Con przedstawiona została niedługa rozgrywka z Dead Rising 4, tytuł, na który czekają fani radosnego wyrzynania masy zombiaków. Oczywiście rozgrywka nagrywana ziemniakiem, ale na bezrybiu i rak ryba, a fani serii muszą czekać do 6 grudnia. Wielkiej różnicy graficznej w porównaniu do trójki nie ma, ale radocha na ekranie jest taka jak zawsze. Boli spadek FPS-ów, ale skoro Scorpio już za rogiem, to być może nie będzie trzeba się tym przejmować. Poza tym Capcom ma na poprawę kodu jeszcze pół roku.
It's about to be a wrap right now. Oh, I'm back. I'm back in business. You don't want any people, man. There's a lot of people here that time.
13 seconds.
Hype Train Watch Dogs 2 rusza w najlepsze, chociaż jak widać z pewną wstrzemięźliwością, której brakowało przy części pierwszej.
When you meet Marcus Holloway in the story, he's a young hacker who is, for the first time, having a sort of sense of community and family with other hackers.
Opublikowany został trailer, a raczej taki Dev Diary z wypowiedziami twórców, którzy przedstawiają głównego protagonistę Markusa oraz innych bohaterów z organizacji DedSec.
Marcus is a programmer, self-taught. He's passionate, he's a fighter. His personality is a lot of fun.
Kto wie, być może tym razem postaci nas zainteresują.
I think he's just cool.
W każdym bądź razie odbiór graczy był bardzo pozytywny. Pełny film w opisie pod GPT. Jeśli przespaliście kilka ostatnich dni, to ominęła was informacja, że oto w We Happy Few możemy już zagrać na PC-tach i Xboxie One. Tytuł intrygował już od jakiegoś czasu i oto wreszcie można sprawdzić, czym ta intrygująca gra dokładnie jest. Przy okazji ekipa Eurogamera znalazła też sposób, jak przejść grę w 30 sekund i nie, nie jest to bug. Sprawdźcie sami.
Hey everyone, my name's Ian Higton and this is the We Happy Few Alpha, which it turns out you can complete really easily by simply taking the medicine at the very start of the game instead of not taking the medicine like you probably should do. If I hold Y to take the joy tablet,
Right. Happiness is a choice.
I'll nom that straight down. Everything becomes joyful. My guy gets back on with his work. And that's it. Game over. You've completed We Happy Few. Hey! What a great game!
She's a full 9 inches tall, and there's tons of detail and lots of different colors from head to toe.
IGN opublikowało film, w którym przedstawiana jest figurka Aloy z Horizon Zero Dawn od Guerrilla Games.
I particularly love that she's standing on the dead corpse of one of the Watchers that they have in Horizon Zero Dawn, and even that is totally covered in detail.
Figurka będzie częścią zestawu kolekcjonerskiego, w którym znajdziemy właśnie figurkę, ubrania dla bohaterki, artbook, steelbook, grę oraz kolekcjonerskie pudło, a w samą grę zagramy 1 marca przyszłego roku.
It looks like actual scrap metal. There's a lot of dents and a lot of marks and tons of obvious wear that, you know, some other statues might have just ignored. Her hair also looks particularly cool. You can see her freckles really clearly.
Pełny film do prezentacji figurki w opisie pod GPT.
I feel like anyone who pre-orders this is going to be super happy.
Kilka dni temu cały polski gamingowy padołek obiegła informacja, że w dubbingu Battlefielda 1 głosu użyczyli polscy youtuberzy Rock, Rojo i Izak. Oczywiście od razu zaczęły krążyć komentarze, że łe, to ja od razu gram na dubbingu angielskim, po co to i tak dalej.
Z tymi głosami jeszcze mocniej zagrać, żeby gdzieś tam to oddać, to co się dzieje na takim przeciwniku.
Gdybać sobie można było, jasne, ale teraz już można usłyszeć próbki tej trójki. O ile można by się było zastanawiać, czym kierowali się wydawcy tej gry, gdyby była mowa o trybie dla pojedynczego gracza, tak jeśli mówimy o multiplayerze, gdzie ich usłyszymy i gdzie dominują krzyki i zdenerwowanie, to moim skromnym zdaniem tragedii nie ma.
Bardzo mi zależało na tym, żeby to zostało zrobione. To jest jednak Battlefield. Ja chciałbym, żeby ten Battlefield świetnie brzmiał.
Sprawdźcie sami, a ja się z wami żegnam. Cześć!
Świetny strzał! Po nim! Brawo, odstrzeliłeś go! To żołnierz wroga!
Tutaj trzeba było stanąć i krzyczeć i naprawdę zobaczyć tą bitwę własnymi oczami. To było niezwykłe.
Po prostu starasz się wykorzystać swój głos, żeby oddać to, co się dzieje. Mimo że to są krótkie jakieś zdania, krótkie frazy, to fajnie coś takiego przekazać.
Jakie rozkazy? Snajper, uwaga! Nie jest dobrze, przełóżcie się! To ich pojazd! Atakować cel! Strzelać, nie przestawać!
Chryste!
Myślę, że się uda.
Granat!